Fokusowana, to myślę, <gasps> aż mi wiecie, <gasps> aż mi serce stało, bo myślę, Boże, ona o mnie mówi i w ogóle, ale to jest takie głupkowate, ale tak jest. Ale po prostu kalkulowanie na podstawie tego, że żyło się, za przeproszeniem, bo taka jest prawda, na najniższej krajowej, no to to już nie jest moja wina, że ktoś miał lepiej, że ktoś miał gorzej, czy ktoś był po środku, czy że ktoś się stara, żeby było lepiej, no to znaczy osiągnąć wszystko na YouTubie, to znaczy, nie wiem, wydać książkę, wydać pomadkę, wydać, nie wiem, pędzle, spotykać się z widzami, chodzić na te wszystkie meetupy i tak dalej. Czy to jest osiągnięcie wszystkiego? Cześć, gadziny, witam Was serdecznie w kolejnym tagu, czego na pewno nie widzicie po tytule, ale na pewno wiecie po miniaturce do filmiku. Zanim zacznę odpowiadać na pytania, na pytanie, które może paść, co masz na ustach? To jest ta nowa pomadka od Charlotki w odcieniu Walk of Shame, czyli taki brązik z odrobiną czerwieni, która ma być matowa, ale wcale matowa nie jest i który się super nie trzyma, ale ładnie wygląda takiego materiału, makijażu typu make-up, no make-up, tylko jakiś akcent na usta, czyli coś na leniwca. Dobra, przejdźmy już do odpowiedzi na 10 pytań, które, o ile dobrze pamiętam, bo to już było kilka tygodni temu wymyśliła Karolina Miszmaszowa i też kilka tygodni temu zatagowała mnie moja YouTube'owa koleżanka, która teraz zmieniła nazwę kanału na Vlog Misterka, którą zresztą za niedługo będziecie mieli okazję też zobaczyć na moim kanale, bo przyjeżdża do mnie w odwiedziny, ale dobra, to już za jakiś czas. 10 pytań, mam tutaj zrobiony screenshot ekranu z pytaniami i pytań jest 10. Pierwsze, jaki był Twój cel, kiedy zaczynałaś nagrywać na YouTube? Tysiące, miliony subskrypcji, sława, pieniądze, czy może coś całkiem innego? Chciałam się sprawdzić, ja jestem osobą dosyć porywczą, osobą dosyć nadgorliwą i miałam ochotę po prostu to zrobić i zobaczyć, czy mi się to będzie podobało. Już minęły 3 lata, kiedy nagrywam i dalej mi się to podoba, dalej jest to dla mnie częścią mojego tygodnia, rzeczą, którą chcę robić i to po prostu było też jakby przeciągnięcie vloga, bo na początku był blog, który w ogóle był brzydko pisany, wstrętne zdjęcia, okropnie to wyglądało, bo ja też nie jestem profesjonalistką, lubię coś po prostu robić, sprawdzić, później ewentualnie się ulepszać, doskonalić i tak dalej, chociaż samo doskonalenie <laughs> to właśnie średnio, średnio idzie, ale po prostu miałam ochotę to zrobić, się sprawdzić. Oglądałam dziewczyny i pomyślałam, że może ja też mam coś do powiedzenia. Nie, no wiedziałam, że mam też coś do powiedzenia, ale nie miałam też jakby tutaj w świecie rzeczywistym za bardzo osób, z którymi się mogłam tym dzielić, bo rozmawianie o kosmetykach, o konsystencji cieni, o tym, czy puder jest jaśniejszy, ciemniejszy, ile mi się podkład trzyma, jest bardzo takie w życiu takim rzeczywistym bardzo, bardzo mało istotną rzeczą, rzeczą, która niczego nie zmienia, która niczego nie wnosi, taką głupkowatą pierdołą, ale jest też czymś, co my kobiety lubimy, czym się lubimy dzielić, w co przepadamy i to jest właśnie dla mnie YouTube, ta strefa przynajmniej beauty i po prostu miałam ochotę założyć sobie swój taki kącik, wrzucić swoje 2 grosze do internetu i też wypowiadać się na ten temat. To był mój cel. Drugi, jesteś dużym kanałem.
To zależy, co dla kogo znaczy duży. Jak zapatrujesz się na małe, dopiero co raczkujące kanały, oglądasz je, wspierasz, czy wręcz przeciwnie, nie interesuje Cię wcale, oglądasz tylko te znane. Oglądam bardzo, bardzo mało znanych kanałów, takich znanych kanałów oglądam raczej kanały makijażowe, ale też nie wszystko, rzeczy wybrane, oglądam Maxineczkę, oglądam Katosu, oglądam Basię, Call Me Blondie, to są dziewczyny, które oglądam od początku jakby mojego oglądania YouTube'a i które oglądam do tej pory sporadycznie, bardziej sporadycznie. Ogólnie dla mnie nie ma znaczenia to, ile kto ma subskrypcji, musimy ktoś do siebie przyciągnąć, w jakiś sposób dla mnie interesujący. Kilka razy już miałam tak, że nie wiem, miałam kogoś w subskrypcjach, jeśli widziałam, że nie wiem, nie oglądam jego filmów przez kolejne 3 miesiące, po prostu usuwałam tą subskrypcję, bo jeśli coś mnie nie interesuje, to nie będę straciła swojego czasu na oglądanie takiego materiału, bo po prostu <laughs> szkoda czasu na takie rzeczy i nie warto oglądać wszystkiego tylko po to, żeby oglądać. Moim zdaniem. Ja też mam kanały, które oglądam z sympatii, dziewczyny, które są też moimi koleżankami, przyjaciółkami, których też nie oglądam wszystkich filmów, bo nie wszystko mnie interesuje. Oglądam rzeczy wybrane lub oglądam z ciekawości, żeby sprawdzić, gdzie były, przeżyć z nimi tą wycieczkę, posłuchać o ich kosmetykach ulubionych, czy na jakiś inny temat. Po prostu musi mi przyciągnąć osoba, tytuł. I tak, na tej zasadzie to wygląda. Nie lubię ogólnie takiego perfidnego spamowania w komentarzach. O, super, super filmik, w ogóle taki wiecie, lizu, lizu. Założyłam kanał, wejdź do mnie, proszę Cię, w ogóle zasubskrybuj i tak dalej. Tego nie znoszę, nie róbcie tego. Jeśli, nie wiem, nagrywacie same, to dajcie jakiś taki normalny sposób znać, a nie w sposób, że kopiujecie jeden komentarz pod każdym filmikiem, bo jeśli taka osoba komentuje za każdym razem w ten sam sposób, to jest ten sam komentarz, o super filmik, blablabla, lizu, lizu i później, wiecie, zapraszanie do siebie, to raczej mało kto na taki kanał wchodzi. Ja sama dzięki komentarzom, że dziewczyny, które oglądają mnie, też nagrywają, dawało mi znać, to później do nich wchodziłam i albo z niektórymi zostawałam, a z niektórymi nie. No bo to jest tak jak w życiu, kogoś się chce słuchać, a kogoś się nie chce słuchać, to jest YouTube, tutaj sobie możemy wybierać, nic nie jest na siłę. Dlatego dla mnie nie ma znaczenia to, ile kto ma subskrypcji, tylko to, w jaki sposób, czy mnie do siebie przyciąga, czy nie. Na tej zasadzie. A czy je wspieram? Są osoby, na przykład, które jeśli oglądam, z którymi w jakiś sposób mam kontakt, to często o nich wspominam i dla mnie takie wspominanie to też jest jakaś forma wspierania, bo daję swoim widzom znać, że ktoś taki jest. Sama bardzo lubię, czy nie, że lubię, jest mi bardzo miło, kiedy na przykład, nie wiem, ktoś, kto jest ode mnie większy, mówi o mnie. Na przykład Olimpia swego czasu tak o mnie mówiła i dla mnie było to po prostu przemiłe, bo myślę, że nadajemy na tych samych, na podobnych falach i to było bardzo miłe, kiedy słyszałam u niej na kanale Fokusowana, to myślę, <gasps> aż mi wiecie, <gasps> aż mi serce stało, myślę, Boże, ona o mnie mówi i w ogóle, ale to jest takie głupkowate, ale tak jest. Dobra, trzecie, czy czytasz lub czytałaś kafeterię na swój temat lub na temat innych youtuberek, co o tym sądzisz? Kiedyś, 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 jeszcze nie wiem, powiedzmy z 2 lata temu, po prostu chciałam się jakby wygooglować po pseudonimie YouTube'owym i wpisałam Fokusowana i wskoczyła mi ta kafeteria. Tak sobie przejrzałam kilka tych postów, mówię, W ogóle nie wiedziałam, że coś takiego istnieje, szczerze mówiąc. I tak przejrzałam kilka tych postów i ja sobie myślę, Boże, co ci ludzie piszą? Czemu się komuś chce w ogóle na jakichś forach pisać rzeczy o kimkolwiek? I to... Ale tam było kilka rzeczy, które powiedzmy, że nie, ktoś miał rację lub nie miał racji, ale to nieważne. A kilka tygodni temu dziewczyna, która napisała mi maila, pisała w nim, że jest moją widzką, że gdzieś tam słyszała, że ode mnie, że mam bloga, linki zawsze do mojego bloga są na dole, ale że nie mogła go znaleźć i sobie po prostu w Google pisała fokusowana i właśnie, że wskoczyła kafeteria i wysłała mi tego linka i ja niepotrzebnie jakby w to weszłam, bo ja się mogłam domyśleć, co tam jest. I powiem Wam tak, weszłam tam raz, spędziłam tam kilka minut, bo nie spędziłam tam ani godziny, ani pół godziny, spędziłam tam kilka minut, po prostu tak przeleciałam przez te wątki i tak jak zawsze mówię, to, że komuś się nie podoba, tak jak to, co ja mówię, to jak ja wyglądam, czy to, co robię, no to przykro mi, ja to robię tak, jak jest, pokazuję Wam tak, jak jest. Jak się komuś nie podoba, wystarczy odsubskrybować, po co tracić swój czas na denerwowanie się, ale jeśli ktoś zaczyna wchodzić i wiecie, wiercić, wiercić temat, już Wam też kiedyś o tym w jakimś vlogu wspominałam, że coś tam było właśnie wtedy, jakiś wątek przeczytałam na ten temat, że moje dziecko nie ma zabawek, że nie wydaje pieniędzy na swoje dziecko, czy na swojego męża, tylko na siebie, na siebie i na siebie. To kanał nie jest o mojej rodzinie, to nie jest kanał przedstawiający wszystko, co się u nas dzieje, tylko jakieś wybrane momenty z mojego życia domowego, czy jakie tam Wam mam ochotę pokazać, to jest tylko kilka minut, które się Wam chcę pokazać. Ale to już jest chyba wiadome i po prostu gadanie tego samego w kółko jest już aż do obrzygania, aż się niedobrze robi, ale <laughs> powiem Wam, że to mnie wtedy zirytowało, bo też wypowiadały się tam dziewczyny, które twierdziły, że nie wiem, że ja leczę swoje dziecko źle, czy leczę swoje dziecko dobrze, w ogóle wypowiadały się na temat, na który z mojej strony nigdy nic nie wypłynęło, gdzie ja nigdy nie przedstawiałam Wam, nie wiem, po prostu nie wiem do końca, jak to wszystko wygląda, nie opisywałam tego, a mimo wszystko ludzie, którzy nie wiem na jakiej podstawie brali swoje, wiecie, wnioski i je tam przedstawiali, panie psycholog, panie pedagog, w ogóle tam dziewczyny, no po prostu gratuluję Wam po prostu wyobraźni, które tam się rozpisywały i to mnie trochę tak, trochę mnie to zdenerwowało. I tak sobie pomyślałam, no skąd ci ludzie to biorą, albo że nie wiem, ja nie pokazuję swojego męża czy swojego dziecka, bo się ich wstydzę. Albo jakieś tam inne rzeczy i tak dalej. Ale najlepsze moje to było, że osoba, która gdzieś tam kiedyś mieszkała w Anglii, napisała, że oni z mężem pracowali na fabryce, zarabiali wspólnie po 800 funtów, czyli mieli taki taki budżet i jak to jest sobie możliwe, że ja wydaję, nie wiem, na paletkę 30 funtów, na szminkę 20, bo życie to kosztuje tyle i tyle i skąd ja na to biorę pieniądze? No to już wam kiedyś mówiłam, że ja do pracy bym chodzić nie musiała, do pracy chodzę, bo chcę, bo mój mąż na tyle dobrze zarabia, że ja do pracy chodzę, bo chcę. Bo nie jestem typem kury domowej, która by potrafiła siedzieć w domu, się tylko domem zajmować, bo ja też lubię mieć swoje życie, swoje sprawy, swoją pracę, lubię wyjść, mieć jakąś tam swoją rutynę i w ten sposób żyć.
I to już też kilka razy mówiłam, także nie wiem, segregowanie każdego, że każdy musi na fabryce być i nie wiem, kręcić bukiet kwiatków czy przerzucać marchewkę. No nie każdy tak robi. Jeśli ktoś to lubi, super. Jeśli komuś nie pasuje, niech to zmieni, ale po prostu kalkulowanie na podstawie tego, że żyło się, za przeproszeniem, bo taka jest prawda, na najniższej krajowej, no to to już nie jest moja wina, że ktoś miał lepiej, że ktoś miał gorzej, czy ktoś był po środku, czy że ktoś się stara, żeby było lepiej. No to mnie po prostu rozwaliło i też o tym opowiadałam mojemu mężowi, on się po prostu z tego śmiał. On mówi, że komuś się chce takie rzeczy gadać, albo dla ludzi też po prostu takie dramy. To jak ludzie przeżywają każde słowo, jak do każdego słowa <laughs> lubią sobie dopisywać historię, to ja właśnie rozmawiałam czasem z moimi koleżankami youtuberkami, mamy z tego taką bekę i taki polew z tego, co właśnie tam się dzieje i to był dla mnie mój pierwszy i ostatni raz, kiedy ja tam weszłam i nie wejdę tam więcej. Jeśli nawet jesteście widzkami, które chcą być dla mnie życzliwe i coś mnie, nie wiem, uświadomić, czy przed czymś przestrzec, że tam się takiego coś dzieje, no to powiem Wam tak, z tym się walczyć nie da. Ja też nie mam czasu, ani ochoty, ani siły, ani chęci, po prostu żygam na te takie wywody, czy to są na mój temat, czy na temat moich koleżanek, czy wielkich kanałów na YouTubie. Nie interesuje mnie to. Jeśli dla kogoś to jest radość i uwielbia po prostu analizować każdy krok youtuberki, na co wydaje, że pewnie przez to ma na to, czy ma na to, czy w ogóle ona na pewno nie pracuje, albo ona w ogóle jest taka czy sraka, no to nie wiem, no jasne, walczyć nie będę, nie interesuje mnie to, mam to głęboko w poważaniu i robię to, co chcę. Jest grono odbiorców, są dziewczyny, które to widzki i widzowie, którzy to lubią oglądać i to, no Boże, no pokrzyczą trochę na mnie, popsioczą trochę na mnie, powyżywają się tam, niech się wyżywają, a później przychodzą na kogoś innego i tak w kółko koło Maciejów, także no co mam zrobić? Przeczytałam raz na swój temat ostatnio i po prostu więcej tam <laughs> nie będę wchodziła, bo no po co? Po co i Wam też to radzę? Szkoda sobie psuć nerwów, a zwłaszcza jeśli jesteście osobami bardzo wrażliwymi, bo możecie na swój temat naprawdę dużo ciekawych, ciekawych rzeczy się dowiedzieć, także na temat innych nie czytam, bo mnie to nie obchodzi. Po prostu czwarte, ale się rozgadałam. Czwarte, czego najbardziej nie lubisz w zachowaniu innych youtuberek? Czego nie lubię? Nie wiem, poprawiania włosów 50, co chwilę poprawiania włosów, zabawy włosami, bo to mnie trochę rozprasza. Nie lubię też wchodzenia w dupę za bardzo innym youtuberkom, takiego, nie wiem, podlizywania się, ciuciania i w ogóle o ble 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 ble. Chyba tylko raczej tego nie lubię, nie wiem, czego jeszcze innego mogę nie lubić. Nie lubię, jeśli nie wrzucają regularnie filmików, tego nie lubię. Piąte, czy oglądasz wszystkie ze subskrybowanych przez siebie kanałów? Oczywiście, że nie, nie mam po prostu na to czasu. I już YouTube zszedł na dalszy plan, wolę sobie wziąć książkę, przeczytać i coś z tego wynieść, niż oglądać kolejny głupkowaty filmik. I w ogóle ostatnio też na YouTubie mało co mam oglądać, nie wiem, czy Ludziom się już nie chce tak nagrywać, czy przez to, że są wakacje, się <laughs> rozleniwili, o co chodzi, czy może znowu będzie okres jesienno-zimowy, to te filmiki będą bardziej ciekawe. Nie każdy film ma być merytoryczny i nie każdy film ma po prostu coś zmienić w moim życiu i być dla mnie kopalnią wiedzy, ale czasem te filmiki są po prostu tak na siłę nagrywane, tylko że były nagrywane albo 3-minutowe vlogi już po prostu to jest przegięcie. Także na razie jakby nie ma co oglądać, nie interesuje mnie to, co jest na YouTubie, przewijam, po prostu przewijam te subskrypcje. Pamiętam, że kiedy wróciliśmy z urlopu, to sobie myślę, Boże, 8 dni nie oglądałam YouTube'a, tam oczywiście poza wieczorami, kiedy czasem do wanny, do kąpieli kogoś słuchałam, tak poprzewijałam te subskrypcje, tak sobie mówię, to naprawdę nic się nie działo. Takie było moje odczucie. Dobra, szóste, jak zapatrujesz się na paczki od widzów, przyjmujesz je czy odmawiasz? Przyjmuję je, też nie od każdego. Też nie od każdego, nie od każdej firmy taką paczkę barterową też biorę. Ale widzicie, że takie filmiki się pojawiają i raczej się na nie zgadzam, ale nie na wszystkie. Siódme, czy czujesz, że osiągnęłaś już wszystko, co mogłaś osiągnąć na YouTubie? Czujesz się tutaj już w 100% spełniona? Nigdy się nie będę chyba czuła w 100% spełniona. Na pewno się czuję zadowolona z tego, jak ja się dla siebie prezentuję przed aparatem. To, co było jeszcze, nie wiem, 2 lata temu, 3 lata temu, to było po prostu coś okropnego. I no, człowiek jest sztywny, człowiek się musi nauczyć takiego luzu przed kamerą, że po prostu siada, gada, nawija, kończy nagrywać, idzie edytować, wrzuca i tyle. Z tego się cieszę, że po prostu jeśli mam ochotę coś nagrać, to nagram. Czasem mam dzień, że choćbym nie wiem jak chciała po prostu, choćby to się mówi, wiecie, skały, strały, no to nie da się nic nagrać, bo nie ma sensu w nagrywaniu filmiku na siłę, tylko żeby coś wrzucić, żeby coś było, tylko żeby podczas edycji nam samym nagrywającym chciało się tego słuchać, o czym będziemy później mówili do widzów. Tak. Ale czy osiągnęłam wszystko? Na pewno nie osiągnęłam wszystkiego. To znaczy osiągnąć wszystko na YouTubie, to znaczy, nie wiem, wydać książkę, wydać pomadkę, wydać, nie wiem, pędzle, spotykać się z widzami, chodzić na te wszystkie meetupy i tak dalej. Czy to jest osiągnięcie wszystkiego? Myślę, że osiągnięcie wszystkiego jest w momencie, kiedy czujemy się komfortowo z tym, co tutaj prezentujemy. Ja się czuję komfortowo w 100%, zawsze mogło być lepiej, zawsze mogło być równiej, piękniej i w ogóle ciu, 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 wiecie, paniusia, ale tak raczej nigdy nie będzie, bo ja nie jestem osobą perfekcyjną i tak też ten kanał na pewno nigdy perfekcyjnie wyglądać nie będzie. Twoje największe YouTube'owe marzenie, pytanie ósme. Na pewno moje największe marzenie jest to, żeby się utrzymywać z YouTube'a, bo ja muszę mieć normalną, w cudzysłowie, normalną pracę, którą mam, w której się kształcę, gdzie zapisałam się teraz też do koledżu i będę się kształciła jeszcze bardziej, będę jeszcze lepsza i w końcu będę miała pracę, którą chcę. To jest moje marzenie życiowe. Marzenie YouTube'owe to, żebyście powoli, powoli rośli, żeby stali widzowie dalej zostawiali komentarze, żebym miała z wami kontakt, żeby było tak po prostu jak u koleżanki. Jakbyście, nie wiem, teraz siedziały z kawą, czy z obiadem, czy ze ścierką coś wycierały, czy cokolwiek robiły, że tak było swojsko, bez kija w dupie, bez spiny, bez podlizywania się.
Żeby było tak, jak jest aktualnie. Taka atmosfera mi się ogólnie podoba i tego sobie życzę. To jest moje marzenie, żeby dalej to takie flow po moim kanale płynęło. Tego bym chciała. Dziewiąte, patrząc na siebie sprzed i teraz. Aparat się już włączył i nie wiem, czy doczytałam pytanie, to przeczytam je jeszcze raz. Patrząc na siebie teraz i przed, zanim zaczęłaś nagrywać, uważasz, że YouTube bardzo, bardzo Cię zmienił, chodzi o wygląd i o charakter. Na pewno jeśli chodzi o wygląd, to myślę, że w moim odczuciu jest lepiej. Jeśli patrzę na swoje brwi, które wyglądały tak, jak wyglądały zanim je zrobiłam, to zawsze były krzywe, były wstrętne i to, jak wyglądają teraz, jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego przemyślenia. Rzęsy, nie wiem, ile jeszcze będę nosiła, to jest po prostu taka moja fanaberia, mam ochotę, nie chce mi się ich malować, wolę iść do Wioli raz na 4-5 tygodni i sobie je uzupełnić. Na pewno dużo się dowiedziałam na temat makijażu, na temat pielęgnacji, jeśli chodzi o takie rzeczy. Jak widać, raczej z kanału fitness zbyt dużo nie ciągnę i raczej ich nie subskrybuję, ale na pewno rady, porady, tutoriale, filmiki o pielęgnacji dużo wniosły w moje życie. Sama dużo jakby tej wiedzy dalej przekazuję i na pewno pomagam w jakiś sposób moim koleżankom, mojej mamie, czy kogokolwiek, kto się mnie zapyta jakąś poradę. Oczywiście żadną tutaj, nie wiem, panią dermatolog czy makijażystką nigdy nie byłam, nigdy pewnie nie będę, ale myślę, że to mi pomogło. A jeśli chodzi o charakter, myślę, że mój charakter dopiero jakby po jakimś czasie na YouTubie wypłynął i się pokazał, bo ja zawsze byłam osobą wygadaną, osobą towarzyską, osobą, która lubiła mówić, która się, wiecie, komfortowo czuła w gronie obcych, ale potrzebowałam czasu, żeby po prostu ten kij z dupy wyciągnąć i być tutaj sobą. Także jeśli chodzi o charakter, zawsze charakter raczej miałam twardy. Twardy to się mówi? Dobrze jestem skadrowana? Chyba dobrze. Zawsze raczej charakter miałam twardy, wiedziałam, kim jestem, znam swoje poczucie wartości, nie potrzebuję komentarzy z serii, nie wiem, masz krzywe zęby, żeby dowiedzieć się, że mam krzywe zęby. Komentarze z serii, Boże, jaki piękny makijaż, jak pięknie dzisiaj wyglądasz, no bo jeśli się pomaluję, to tak wyglądam i to w żaden sposób nie podnosi mojego ego. Dlatego komentarze, czy hejterskie, czy komentarze bardzo pozytywne, zawsze te pozytywne zawsze są miłe i fajnie się czyta, bo to jest komplement. Ja sama jestem osobą, która jeśli widzi kobietę, która ma, nie wiem, jest moją znajomą i dba o fryzjera, czy ma jakiś ładny makijaż, czy ma jakieś ładne coś, mi się podoba, ja zawsze to mówię, ładnie wyglądasz, podobają mi się twoje włosy, ładnie masz zrobione paznokcie, nawet do pani ekspedientki w sklepie, jeśli widzę, że ma ładnie zrobione paznokcie, a teraz sama na to zwracam uwagę, bo chodzę na hybrydy i często to kobietom mówię komplementy i wiem, że to jest bardzo miłe i to jest taki fajny element w ciągu dnia, jeśli postaramy się jakoś lub fajnie wyglądamy, że ktoś nam to powiedział. Nigdy nikomu nie powiem, że wyglądasz jak kupa, w ogóle coś ty sobą zrobiła, dlaczego nie zadbasz o siebie, dlaczego nie kupisz sobie podkładu, dlaczego nie pójdziesz do sklepu, czy wiecie, cokolwiek. Takie rzeczy nie. Także YouTube nie zmieni pod względem charakteru. Może trochę bardziej mi się jeszcze tyłek, że tak powiem, utwardził jeszcze bardziej. Nie interesuje mnie opinia innych na wiele tematów, ale zawsze tak było. Także pod względem wyglądu na pewno, charakteru nie.
I tutaj ostatnie pytanie, dziesiąte. Czy idąc ulicą i patrząc na innych ludzi zastanawiasz się, czy Cię kojarzą, czy Cię oglądają na YouTubie, czy czujesz się w pewien sposób sławna? Matko Boska, nigdy nie chcę się czuć sławna i ja dużo czasu spędzam poza domem z moją rodziną i nie mam najmniejszej ochoty czuć się osobą sławną, bo też nie po to nie pokazuję swojej rodziny, żeby nagle, nie wiem, pół miasta mnie oglądało i pół miasta wiedziało, jak wygląda moja rodzina i tak dalej, ale nigdy się nie zastanawiam, czy ktoś mnie ogląda. Miałam kilka bardzo miłych sytuacji, że dziewczyny tutaj z miasta, z Peterborough gdzieś mnie zaczepiły, czy powiedziały, że mnie oglądają i tak dalej. I to jest zawsze w taki sposób paraliżująco, krępujące, a jednocześnie bardzo miłe. Ja to później zawsze opowiadam mojemu mężowi, czy komuś, jakiejś koleżance, że spotkałam Miewicka i w ogóle to było takie miłe, bo do mnie podeszła. Ja sama będę od osoby, którą oglądam i darzę sympatią, podeszła i to powiedziała. I zawsze podchodzą do mnie kobiety, dziewczyny, które są piękne. I to zawsze sobie myślę, Boże, jak ona jest ładna i ona mnie ogląda. I takie, nie wiem, to jest takie głupie myślenie. I cieszę się, że jeśli podchodzicie, nie wiem, gdybym była nie wiem, na jakiejś kolacji ze znajomymi albo z kimś z pracy, czy robiła coś związanego z moją pracą, to raczej w tym momencie czułabym się skrępowana, gdyby ktoś do mnie podszedł, ale w takich normalnych sytuacjach codziennych, zakupy Aldi, nie wiem, bieg po mieście, czy sytuacje, gdzie po prostu, nie wiem, jestem sama lub z jakąś koleżanką, absolutnie mi nie przeszkadza, ale nigdy nie chcę być sławna, sławna na pewno nie będę, nie życzę sobie tego, nie życzcie mi tego. Życzcie mi wielu miłych komentarzy i wielu łapek w górę, bo to jest miłe. I w ten sposób już prezentuję się wszystkie dzisiaj odpowiedzi na ten tag. Nikogo nie taguję, bo jeśli ktoś ma ochotę odpowiedzieć, to niech odpowie. Pytania są na dole. Ja jeszcze raz dziękuję z tego miejsca Vlog Misterce za otagowanie mnie. Ktoś mnie chyba jeszcze otagował, ale nie pamiętam, bo to już było jakiś czas temu. Ale jeszcze raz mówię, linki do dziewczyn na dole, pytania na dole, wszystkie linki społecznościowe na dole. Stawcie kciuka w górę, jeśli film się Wam podobał. I widzimy się jutro w kolejnym, jutro? Pewnie jutro, w kolejnym filmku. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.